Siema, siema, taki poradniczek dla młodych wędkarzy. Moja pierwsza wędka, jak to poskładać. Kołowrotek przykręcamy sobie tu w miarę mocno. Jak nawinąć żyłkę na kołowrotek? Bardzo proste. Bierzemy sobie koniec żyłki. O, zginął nam. Tu mamy koniec żyłki i przekładamy przez przelotki. Od najmniejszej, od czubka do największej. Dla młodych wędkarzy polecam żyłki 24-26. Kiedy mamy wszystko przełożone, bierzemy nasz koniec żyłki i robimy tu pętelkę. Kiedy macie już zawiązaną pętelkę, nadmiar żyłki należy odciąć. Najlepiej ostrym nożem. Mój dzisiaj się chyba trochę stępił. I teraz robicie taki myk. Jak macie pętelkę, przekładacie to sobie o tu i robicie taką pętelkę samozaciskową. O. Bierzecie sobie kołowrotek, otwieracie kabłąk koniecznie, zakładacie pętelkę i zamykacie kabłąk. Żyłka ma przechodzić przez tą rolkę ze szpulki. O tu. Następnie rozkładamy naszą wędkę i patrzymy, aby żyłka była zawsze w linii prostej. Nie może być na wędce okręcona. Ma przechodzić równo przez przelotki, nie dotykać wędziska. Jeżeli dochodzi do takiej sytuacji, że żyłka nam się okręca, tak jak tu, należy ją sobie albo przełożyć, albo okręcić którąś część wędki. Po rozłożeniu naszej wędki żyłka powinna przechodzić przez wszystkie przelotki, nie dotykać nigdzie wędziska. Żyłka ma się znajdować w linii prostej i tak sobie biec do szpulki. Szpulkę następnie umieszczamy w misce z wodą. W naszym wypadku to będzie wielka miska. Wrzucimy ją do stawu. W tym momencie rozpoczynamy nawijanie żyłki na kołowrotek. Wędka nam się delikatnie napina. Żyłka będzie dosyć ścisło nawinięta. Jeżeli wasza żyłka nie nawija się, tylko ślizga po szpuli, to znaczy, że trzeba przełożyć tą pętlę w drugą stronę.
Żyłka nawinięta. Ile tego nawinąć? Jak nawiniecie za mało, o tu przy tym rancie szpuli, to będziecie blisko rzucać. Jak nawiniecie za dużo, że będzie za rant szpuli wychodziło, będzie Wam się wszystko motało, plątało i więcej czasu spędzicie na rozwiązywaniu tego niż na łowieniu.